Niedawno przygotowałem dla Was materiał o 5 najlepszych grach dla konsoli PlayStation 4, no ale przecież nie każdy ma sprzęt Sony pod telewizorem i część osób oczywiście świetnie bawi się przy Xboxie One. Albo część osób w ogóle nie rozważa zakupu PlayStation 4, ale rozważa zakup Xboxa One. Na korzyść sprzętu Microsoftu przemawia na pewno świetny i wcale nie taki drogi abonament na gry, gdzie po uiszczeniu miesięcznej, wcale nie takiej dużej opłaty macie dostęp do naprawdę imponującej biblioteki gier. No dobrze, to w co grać na Xboxie One? Już spieszę z odpowiedzią. Moim zdaniem, w przeciwieństwie do PlayStation 4, to nie gry na wyłączność dla Xboxa One są jego głównym atutem, ale właśnie abonament i świetne gry wieloplatformowe, na których można się oczywiście na Xboxie One bawić. No i generalnie w dzisiejszych czasach naprawdę trudno mówić o grach na wyłączność dla Xboxa One, z tego względu, że teraz już wszystkie nowe gry pojawiają się również na Windowsie 10, więc jeżeli macie mocny komputer przeznaczony do grania Windowsa 10, to śmiało możecie również sprawdzić nowości dla konsoli Xbox. No dobrze, ale przejdźmy do gier.
You find what you're looking for?
Yeah. And now we need to kill it.
I'm not gonna lie, it's real ugly out there. Down!
Then we watch each other's backs. Like always.
Gears 5. Moim zdaniem po przeciętnym Gears of War 4, Gears 5 to powrót do najlepszych odsłon serii. Fakt, nie powróciła znana z pierwszej trylogii ekipa, no może nie cała. Producent cały czas stawia na nowych bohaterów, ale zarówno sposób prowadzenia historii, dynamika starć i niektóre nowości przypominają, jak fajnie grało się w trzy pierwsze odsłony.
Bomb set. Get out of the venom!
Myślę, że jeśli chodzi o strzelaniny TPP, czyli z widokiem zza pleców bohatera, Gears 5 to ścisła czołówka i zdecydowanie warto ten tytuł zaliczyć. A później grać w trybie multiplayer, w tym w kapitalną hordę.
Come out, come out, wherever you are!
Spartan Locke. I have spent enough years with Oni to know the truth.
Halo 5 Guardians. Piąta duża pełnoprawna odsłona cyklu od lat kojarzonego z marką Xbox.
After all we have done, they will order you to kill us both.
Fabularnie to kontynuacja Halo 4 z 2012 roku, choć w piątce wcielimy się nie tylko w kultowego już Master Chiefa, czyli Spartanina Johna 117. James Locke to jednak na tyle dobra postać, że nie będziecie czuć się źle w jego spartańskiej skórze. Oprócz bardzo dobrze poprowadzonego trybu fabularnego, co w serii jest już standardem, dostajemy też wciągające i świetnie zrealizowane tryby wieloosobowe, co również jest jednym z głównych atutów serii.
You're to return to Infinity immediately.
Of infinity. I don't like it.
A wizualnie to dla Halo dość duży skok. Warto poświęcić tej grze swój czas, ale tego przecież macie teraz pod dostatkiem.
I have a job to do.
Hey, Slick, it's me! I'm a Darwinist, brother, all right? Some prosper. Enjoy the picture, everyone!
GTA 5. GTA 5 debiutowało na wcześniejszym Xboxie i sam przechodziłem tam grę po raz pierwszy. Umówmy się, działa przeciętnie, zdradzając braki mocy urządzenia. Zupełnie inaczej jest na Xboxie One, gdzie Rockstar potrafił dużo mocniej rozwinąć skrzydła, co oczywiście przełożyło się na komfort zabawy. GTA 5 to kapitalna opowieść trzech świetnie rozpisanych bohaterów. Do tego masa akcji, ogromny, piękny, wciągający sandboxowy świat. Jestem w stanie polecić tę grę absolutnie każdemu, bez względu na to, jakie produkcje lubi najbardziej.
Life is just one long mystery. Pooh!
Forza Horizon 4. Arcade'owa, czy jak wolicie zręcznościowa odsłona serii Forza Motorsport za każdym razem wypada świetnie i jest topowym przedstawicielem tego gatunku. Może i czwórka nie wprowadza tak wielu nowości, ale ponownie serwuje piękne, zręcznościowe wyścigi, które przykuwają do konsoli na długie godziny. Masa pięknych samochodów, świetne lokacje, ciekawa ścieżka dźwiękowa i mega fajna dynamika oraz arcade'owy model prowadzenia pojazdu. Gra nawet dla tych, którzy nie przepadają za wyścigami.
At CD Projekt Red, it has always been our goal to take you on adventures both legendary and grounded in reality. To tell you stories where breathtaking world, fantastic creatures, and age-old prophecies are interwoven with religious fanaticism, war crimes, even racism.
Wiedźmin 3 Dziki Gon. Nasza rodzima perełka, której nikomu nie trzeba przedstawiać. Świetna opowieść, mechanika, świat, oprawa, wszystko dopięte na ostatni guzik.
See her ears? She-elf.
Wiedźmin 3 to jedna z najlepszych gier ostatnich lat i jednocześnie póki co szczytowe osiągnięcie naszej rodzimej ekipy z CD Projekt Red.
Very vision realized in our most ambitious project to date, the open world of The Witcher Wild Hunt.
Doskonały towar eksportowy i tak dalej, i tak dalej. Nie wiem, czy można było lepiej przenieść do wirtuala świat wykreowany przez Andrzeja Sapkowskiego.
The Northern Realms span a vast continent filled with remote outposts, quaint villages, and bustling cities of astonishing wealth.
No i gdyby nie polska gra, pewnie nigdy nie obejrzelibyśmy serialu na Netflixie, musząc zadowolić się tym, co stworzyli kiedyś Polacy.
Varied landscapes will see you riding into mountain valleys, sailing the open seas.
To oczywiście tylko wierzchołek góry lodowej, bo na Xboxie One jest masa świetnych gier.
Red Dead Redemption 2, Cuphead, Sekiro, Nier Automata, Ori and the Will of Wisps czy Monster Hunter World. No i abonament Xbox Game Pass, gdzie za niewielkie pieniądze macie dostęp do kapitalnych gier, na które na pewno nigdy nie wystarczy Wam czasu. A cały czas pojawiają się tam przecież nowe gry. No i wsteczna kompatybilność, co też oczywiście sprawia, że na Xboxie One możecie zagrać w masę, naprawdę masę świetnych gier z Xboxa 360. I moim zdaniem warto z tej wstecznej kompatybilności skorzystać, bo na poprzednim Xboxie też mamy bardzo fajną bibliotekę tytułów, które warto sprawdzić. No i jeśli chodzi o Xbox One, trzeba też pamiętać, że Xbox Series X, czyli ten nowy Xbox nowej generacji, który pojawi się na jesieni tego roku, będzie wstecznie kompatybilny, czyli tam też zagramy w gry z Xboxa One, więc warto już sobie może taką listę zrobić. Jeżeli nie mieliście lub nie macie jeszcze Xboxa One, no to sobie nadrobicie przy okazji kolejnego Xboxa. Zdecydowanie warto. Jestem bardzo ciekawy Waszej listy top 5 gier na Xboxa One. Macie na dole sekcję komentarzy. Ja oczywiście zapraszam do zostawienia łapki w górę, jeśli podobał Wam się ten materiał, no i do zasubskrybowania naszego kanału. To tyle ode mnie. Trzymajcie się, cześć.